Był temat z końcem roku. No pani mecenas zaczeka. Nie? Aha. Był temat z końcem roku, mówiliśmy o Agromechu, o sprzedaży tej nieruchomości. Rada Miejska nie wyraziła zgody na sprzedaż tej nieruchomości. Przecież ta nieruchomość była gminna. Jeżeli spółka nie widzi potrzeby takiej, żeby te nieruchomości włączyć do tej spółki i prowadzić działalność, to powinna przekazać dla gminy. Gmina ma inne spółki, można było wszystko podzielić. Pytaliśmy pana burmistrza, co się stanie z tymi środkami ze sprzedaży. Ja twierdziłem, że zostaną przejedzone. Zostaną przejedzone, następna nieruchomość do sprzedaży znowu przejedzone. Jak się wszystko skończy, to się spakują. Jak dzisiaj walizeczka i heja, tam gdzie przyjmą nas z otwartymi rękoma. Tak będzie wyglądała cała sytuacja. Ale oczywiście spółka, tutaj pracownicy, inne firmy staną pod znakiem zapytania. I wtedy Rada Miejska będzie miała dylemat. Czy likwidujemy tą spółkę, czy nie likwidujemy? Nie ma rentowności. Tu pan powiedział odnośnie zobowiązań, że to uchwały są zarządu, że tutaj zobowiązań będą zaciągać. Oczywiście, że nie będą, mają pieniądze na razie. To po co im te pieniądze kolejne brać, skoro te mają i wydają. Jak się skończą, kolejna nieruchomość, powtarzam się jeszcze raz. I dalej, i dalej to samo. Pan burmistrz w ramach nadzoru, pani burmistrz, macie w obowiązkach to pilnować. Czy pan się nie wypowiedział, na co te pieniądze poszły? No pan mówi, nie będę udzielał informacji. Pan wystąpił, przecież pan może pojechać samochodem i zapytać, gdzie są pieniądze wydane. Pan nie musi występować z pismem. Proszę państwa, w tym demokratycznym państwie żyjemy, macie państwo samochód służbowy, wsiadacie i jedziecie. I pytacie, gdzie te są pieniądze. Jaki cel, jak trwa produkcja, jakie są problemy w spółce. Ale wy państwo usiedliście w wygodnych fotelach i myślicie tak, kręci się ten biznes, w którą stronę nas nie interesuje, ale wypłata na konto 12 wpływa. Jestem zadowolony. No nie, tak nie wolno. Niech spójrzcie prosto w oczy tym pracownikom. Spójrzcie w oczy tym pracownikom. To w państwa obowiązkach jest, jeżeli państwo dopuścicie, że te pieniądze zostały przejedzone w inny sposób ewentualnie, przesunięte na podwyżki ewentualnie, na inne rzeczy, oczywiście zarządu czy ewentualnie innych podmiotów, no to będzie chyba jasne i wyraźnie działanie na niekorzyść spółki. To jest nasza spółka, państwo tu przyjechaliście i zarządzacie. My państwu zaufaliśmy, daliśmy dla państwa zarządzanie. Tą spółkę. To jak wy państwo zarządzacie?
No pytam Państwa, jak Państwo zarządzacie, jak wy pismo piszecie do Agromechu? Kilometr się przejechać i porozmawiać, zobaczyć na linii produkcyjnej, jak wygląda praca? Co pan prezes zrobił z tymi pieniędzmi? Jak Państwa nie interesuje, to zgłoście do organów ścigania, macie podejrzenia. Żeby później się nie okazało, że Państwo nie dopełniliście znowu swoich obowiązków ewentualnie, albo znowu Najwyższa Izba Kontroli będzie zarzucać, że 3 miliony zniknęły, że nie można teraz zobowiązań ściągnąć. I co, mieszkańcy mają odpowiadać? Przygotowaliśmy pełny pakiet dla Państwa. Nie pozwolimy, żebyście Państwo niszczyli nasze miasto. Dziękuję.
Proszę, radny Awdziej.